Cześć, siemano, z tej strony Super Ziemniak, a w dzisiejszym odcinku będziemy jako policja. Jakby wcześniejsza y, nam się wszystko zwaliło, ale no mamy tu akcję i prosimy, żeby go wyszedł. Tu mieliśmy akcję dobrą. Właśnie i teraz, żeby wyszedł. O, dobra, napisz do niego, napisz do niego. Teraz, żeby bardzo dobrze widział. Żeby widział.
And
And join the game.
join.
Bo...
Chciałem jeszcze coś dopisać, żeby ten, ale nie umiem. Dostałem dwójkę z angielskiego, więc nie chcę się wymądrzyć.
Mhm. To będziemy go trzymać w aucie, aż sam nie wyjdzie.
Nie wiem, jak to napisać. You, you don't... Y... Aha.
You don't...
Don't go to person?
The, oh, don't...
Czy jakoś tak? Prison? Ja nie wiem.
Właśnie... What? Don't... What? Co? Aha.
Głos? Głos? Co on? Głos czemu chyba, nie?
Co, co ja napisałem? Smutną buźkę napisałem. Co ty zrobiłeś?
To nie ja właśnie!
Aha. No bardzo jesteś mądry.
Ej, ale to nie byłem ja! Widziałeś, że ja miałem te kajdanki.
Ale ty można zrobić, że po prostu wchodzisz w ekwipunek, nie? I tyle, nie? Lepiej, żeby on siedział tutaj chyba, no.
A, serio?
I że wejść w ekwipunek i na przykład mam kajdanki i patrz. Widzisz? Patrz, patrz. I po prostu masz więźnia i robisz tak, on ucieka, nie?
Dobra.
Tylko jak chcesz przywrócić, to musisz no ten, nie?
Siadaj do auta, jak nie, to... Nie wiem, poczekaj, no ja, ja jeszcze raz go ten.
No tak, tak, tak. Okay, bro.
Najpierw wyjdź.
A ty tego możesz brać, aha.
Bro, out,
Lol.
out game, bro.
Nie wyjdzie, prawda? Poczekaj, coś muszę...
Dobra, wbijaj do auta, może...
No teraz nie mogę, no we...
Um.
A ty to kto?
Um. Co?
A ty to kto? No nie. A...
O, dostaliśmy ile?
<laughs> Ej, to on?
Patrz ile? Patrz ile dostaliśmy?
Ej, wycia... sprawdź, czy go masz. Czy tamten... Nie, tamten wyszedł.
Tamten wyszedł. Ej, wbij do auta, wbij do auta.
No spoko, dobra. To... Ale expa, trzydzieści. Ale to wszędzie tak trzydzieści.
Ta policja pomóc w aucie? Czy, czy ona jest niemądra, taka? Naprawdę? Chyba nie, jednak. Może wyjdzie w czasie gry, jak zobaczy więzienie, więc nie wiem, no ale przekonamy się.
No. The one thing.
Pisaliście też na live, że chcecie więcej Emergency Ham- Hamburg, więc
No tak, tak.
nagrywamy. Czemu nie? Wam się to podoba.
Mm.
Wam się to podoba.
Ej, dopiero odcinek trwa dwie, dwie minuty, wiesz o tym?
Znaczy no, ten.
No tak.
Ostatnie, ostatnie nagranie oczywiście nam się usunęło, bo Granat jest taki mądry.
No bo jestem geniuszem przecież.
Geniuszem. Geniuszem.
O, ja myślałem, że ja tędy serio przyjadę.
Co?
Ej, czemu nie mogę wycofać?
No ja też.
Już się bałem, że auto zniszczyłem, takie. Hmm.
Takie...
No weź ogar, ogar.
Ogar. I'm no ogar. Jesteśmy kri... Siema! Yy! Nie, nie bierz go, nie bierz go, nie bierz go. Ym, to jest wanted, on jest wanted, on jest wanted. No oczywiście, że nie. Oddygamy. Tylko że ja bardziej potrzebuję expa, jakby brakuje mi dwo- dosłownie dwadzieścia pięć, yy, żeby mieć trzysta. I got a prison. Only one, two by two. Ej, mogę go złapać?
Czemu?
<laughs> No, mi brakuje dwadzieścia pięć gemów.
Go sprzedasz.
Eee, chodź! No!
Sorry, sorry. Chodź, ej, nie, bo dostaniesz expa, jak go tutaj sprzedam.
Nie, no nie dostanę go, wiesz o tym. Ty jesteś...
Dostaniesz.
Nie, jesteś głupi.
Powinieneś dostać.
Nie dostanę. No teraz mam a, okazję, żeby go złapać.
No naprawdę, weź.
Przykładowo. No, brakuje mi dwadzieścia pięć do trzystu.
Ale ja też na coś zbieram, okej?
No, ale zbieram najlepsze... Aj, dobra, bierz, rób coś.
Ej, kłótnie małżeńskie.
No szybciej, bo ja nie wytrzymam.
Się kłócisz po... po... Nie wiem, po...
Ech, dobra, po to, że potrzebuję bardziej, bardziej expa niż ty chwilowo, ale nieważne. Ja stary, te, od te auto zbieram od miesiąca.
Potrzebuję.
Jakbyś nie wiedział.
Dobra, a ja na, na, na seka w ogóle. Jezus, nie, to jest tragedia! Przecież oni... To jest tragedia! Tragedia! Tragedia, bro.
Tragedia, bro. Tragedia, bro. <clears throat> Musiało...
To bierzesz sobie?
Mus, musieli ogary przejść. Musiały tu ogary przyjść. Naprawdę.
No.
A! No dziękuję. trzysta pięć expa. Możesz mi dać na komendę.
Ej, to nie daleko. Nie, dobra, to daleko jednak.
Możesz na komendę.
O, ej, za niego...
O, i spadliście mi. Przepraszam.
Ej, dostali, do, dostaliśmy za niego expa, on przyszedł, czy mi się wydawało?
No tak, tak, wyszedł, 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 wyszedł.
No to...
Wyszedł. Teraz możesz mnie pod komendę postawić.
Dobrze.
Będę czekał, nie wiadomo.
Aha, bo ty chciałeś pod komendę, no to... Sorry. Sorry.
Sorry, sorry is my life.
Sorry. Sorry.
Będziesz przez most, to chyba może tam być...
Nie wiem.
<laughs> Widzowie, pomóżcie. No co ty robisz?
Nie wiem.
Dobra, atak robimy. Uuu.
A, a. Bijemy policję, widzowie.
A, y, stary, nie, no brakuje mi pięćdziesiąt expo, no ja się załamię, no. Mhm.
Nie, nie! Pomóż, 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 wanted jestem.
No to wbijaj do auta, wbijaj do auta!
Wanted. Pomóż, bo przypadkiem walnąłem. Nara, bro.
Dobra, bye bye.
Nara. Dobra, ile mam wanted? O, patrz, Bugatti. Bugatti.
O, ładny, ładny. Teraz jedziemy naprawić samochód, bo jak w coś uderzymy, to nie żyjemy.
O, Bugatti.
Nie!
Patrz.
A nie, to ja przecież jestem policją, zapomniałem.
Bugatti, patrz, to Bugatti jest.
Siema, bro. Aha. Aha!
O, ja mi brakuje pięćdziesiąt expa.
<laughs> No tak.
Znaczy nawet, nawet czterdzieści jeden, jeden, boż. czterdzieści jeden expa mi potrzeba.
Bro, kolego, kolego.
Kolego, zapraszam cię do mojej znajomości. Kolego, to jest wanted! Ach.
Czemu to wystaje, czemu, czemu ci wystaje telefon?
No bo jakby sprawdzam coś.
Z mojego auta.
O, <laughs> już nie. Mam pachołka. Energetyczek. Ciasto. Ciasto, energetyk, ciasto, energetyk.
Teraz mi się nie chce, jubiler.
Sigma. Ona
Słuchaj, naprawiam auto, wracam na komendę i teraz będziemy kryminal. Bo jak ty jesteś kryminal,
nie. Ale stary, mi została minuta. Ja chcę nowe auto odblokować, jakbyś nie wiedział.
wejdź na policję, bratku. <laughs> No to wysiadaj. Wysiadaj, gnoju.
Bratku. Bratku.
No i...
Bratku! Idź mi stąd!
Żartuję, żartuję. <laughs>
Bratku.
O ty gnoju.
I'm energetyczek. One energetyczek. Mega.
Dobra, no to...
Tam masz stary wanted, a mnie zostaw. Mm, mm, mm.
Nie, nie zostawię ciebie, sorry.
Ja na czas robię, wiesz o tym, że ja na czas robię. Jakbyś nie wiedział. Jakby... Ja wiem, że ty teraz poczekaj.
Ej, ale nie, chodź, chodź, bo ja będę miał...
Nie, zost... O kurde.
Ja dostanę expa troszkę.
No bo, bo no myślisz, że ja na to się zgodzę, lol.
No ale nie, ja cię nie sprzedam, ja cię puszczę od razu.
No tak, puści... No, mhm, no tak, no tak, no, no.
No.
Kurde, przez ciebie tracę energetyczki, no ja się zaraz zabiję. No jakby, <laughs> ty na pewno mnie nie dogonisz, ne? W dwadzieścia, w szesnaście sekund, piętnaście.
Ja nie mam teraz takiego planu, ja od ciebie teraz uciekam, żebyś ten... <laughs> Nie wszedł mi do auta. Bro.
Jakby bro, wiesz, że jestem wanted? Przez minutę?
Serio?
Czemu?
Nie wiem.
Nie jesteś wam.
Jestem. Już nie jestem. Pomocy! On mnie goni! Steel, zostaw! Nieważne, jesteśmy upośledzeni. Ech, na łeb.
Ty jesteś.
Bo ty też czasami. Zostaw mnie! A.
Ja cię gonię. Bro.
Tak, ty mnie gonisz. Gaz, gaz. Eee,
Ile mam hajsu? Ej, mam trzy tysiące.
eee.
Tylko jest bardzo, bardzo, ale to bardzo źle.
No teraz mnie podwieź pod komendę, jakbyś mógł.
Dobra, ale ja, ja muszę skończyć pracę. Ile trwa odcinek?
<clears throat>
Ile trwa odcinek?
Jeszcze raz.
Ile trwa odcinek? Głuchy jesteś?
Mhm.
No ile?
No mówię.
Uff. No ile?
A nie tutaj, widzowie. No, dziesięć, dziesięć minut.
To jeszcze chwila.
The one v one, b two by two. Nowe auto odblokowuję. W, w, znaczy nie odblokowuję. Muszę.
Nie rozumiem trafik. Nie rozumiem osoby, która ma trafik,
Już dobiegnę.
trafik police i, i ten, i sobie na rodzie.
Mhm. A ja będę właśnie na rondzie se stał, nie? O to chodzi.
No.
E! Czy kogoś ci go... Czy tylko... Czy on kogoś ci nie przypomina? The one be one, be two by two. Co, co, co się tam dzieje? Ja chyba jeszcze na tą akcję lecę, wiesz?
Wiesz, że ja skończyłem już ten.
No, to, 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 to skończyłeś. Co się tu dzieje?
O jest, ja dostałem dziesięć, ja dostałem prawie osiem tysięcy.
No, jakby mało się dostaje kasy. To mogę... Puść mnie, błagam cię, błagam cię, puść mnie.
Nie no, osiem tysięcy.
Dziękuję. The one be... No! Jestem bardzo super. Jestem I'm a mądry. I'm mądry. Robimy taką bekę z siebie.
You are not mądry.
Czy ty właśnie idziesz jako wanted? Wiadomo, na kogo będzie fokusik?
Ja nie idę jak wanted.
Wcale.
Jestem policją, bro.
Bro, myślisz, że się nabiorę? Bro.
O Boże, znów to upośledzona.
Widzisz, że je... wiem, że jesteś na moście.
No jak to nie walnie policją. Dobra.
Wiem, że jesteś na moście, oj uwierz.
Może dlatego
Ja wiem, że jesteś na moście. Tylko że ja właśnie nie chcę, wiesz? Bo ja będę... Bez... Nie, jak we mnie walniesz, to ja cię trzasnę.
ja.
Nie, nie ty. Jakiś upasz.
Komplet na moście był ten taki na policję, nie?
No, prawda. No, aha, zaraz sobie rozwalę auto, naprawdę. Dobra, jestem na rondzie, na, na rondzie. Jestem rondo.
A ja jestem w na- najbardziej typowym miejscu na świecie.
Czemu? Czyli Adac.
Brawo, zgadłeś.
Nie wiem. Two by two, B one, B one. Wow! Widzę kogoś wanted.
Ej, nie wiem.
The two by two, B one, B one.
Ja się teraz zastanawiam. Mm. Ej, gdzie można wziąć pracę ciężarówki? Bo ja nie wiem.
Y, Truck Company.
Gdzie jest ta kompanii?
Na harborze.
Serio?
No.
Nie, ja muszę to znaleźć, bo ja tego nie widzę.
<clears throat> Właśnie kogoś złapałem, ale nie biorę go. Jakby... The one be one.
Gdzie dokładnie?
Jeszcze tutaj ktoś. Na moście.
Dobra. Mm, to, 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 to stop.
Dobra. The one be one. The two by two.
Ej, nie, nie mam pojęcia.
Jest. O, dobra. Dobra, od, odbieram nowe auto.
Dawaj.
Tylko że najpierw muszę skończyć pracę i poczekać osiem godzin, nie? Przecież tak wiadomo to jest. Jak walnąłem je. Widzowie, na ten odcinek to chyba będzie tyle, bo jakby... No dobra, widzowie, na ten odcinek to będzie tyle, więc do zobaczenia. Siema! Możesz się pożegnać.
Ła.